Dziś pokażę, jak szybko otworzyć maskę w Audi. Oczywiście awaryjnie. Mamy cztery dwa, więc od dołu nie ma szans. Potrzebujemy takie narzędzia. Plastik, przedłużka, kluczyk, piętnastka długa i dziesiątkę płaskooczkową długą. Chyba że mamy bardzo długą dziesiątkę płaskooczkową. Ściągamy grilla. Grill jest na tych plastikach. Raz, dwa, trzy. Naciągamy go na dół. Oczywiście jak maska jest zamknięta. Naciągamy go na dół i delikatnie narzędziem wyciągamy plasticzki, wyciągamy grilla. Trzy minuty roboty wyciągnięte. Gdy mamy wyciągniętego grilla, mamy zamek na trzech śrubach, który dokładnie widać wtedy dalej. Montujemy sobie bardzo długą dziesiątkę. Odkręcamy te trzy śrubki płaskim, oczkowym nie ma szans. I otwieramy maskę. Cała operacja dziesięć minut.